Będzie miała okazję wyściskać, przytulić, wycałować to trofeum, o które toczyła się walka. Oczywiście już od kilku miesięcy, natomiast które rozstrzygnęło się dokładnie dzisiaj, 24 lutego w Gdyni. Zagłębie i w tle oczywiście We Are The Champions, zasłużony triumf Zagłębia.
A wręczają pan profesor Janusz Czerwiński i pan prezes Związku Piłki Ręcznej w Polsce, pan Henryk Szczepański.
Jest efektownie, jest pięknie, jest konfetti w kolorze złotym. No i teraz to złoto łączy nam się z miedzią, bo to miedziowe, bo to Zagłębie Lubin było najlepsze zdecydowanie w tym turnieju o Final Four, w turnieju, który wieńczył całe rozgrywki o Puchar Polski. Fantastyczna w bramce Monika Maliczkiewicz, genialna w polu Kinga Byzdra i niewiele ustępujące im koleżanki dowodzone przez panią trener Bożenę Karkut zdobywają pierwsze w tym roku trofeum dla Zagłębia. Puchar Polski. Czy będą kolejne? Czy będzie tytuł mistrzowski? O tym zadecydują rozgrywki Superligi. Wszystkich ciekawych odsyłamy do transmisji na naszych antenach. Będziemy pokazywali oczywiście i mecze kończące sezon zasadniczy. Będziemy tutaj choćby w ostatniej kolejce na meczu Vistalu z Politechniką, no a później także play-off. Mnóstwo aktualnych sportowych informacji także na takim najnowszym medialnym dziecku naszego koncernu, a więc na portalu polsatsport.pl, na który też odsyłamy i zapraszamy. Cieszy się Zagłębie Lubin, cieszy się Bożena Karkut, którą no, zawsze chcielibyśmy oglądać tak uśmiechniętą, tak radosną, a za moment będziemy mogli oglądać ją nie tylko uśmiechniętą, ale będziemy mogli jej także posłuchać, bo już zabrał z tego roześmianego lubińskiego grona panią trener nasz reporter Marcin Muras i no, myślę, lada moment posłuchamy, co ma do powiedzenia po tym meczu Bożena Karkut. 2011 rok pełen sukcesów, 2012 pełen, no mimo wszystko rozczarowań, ale ten 2013 zaczyna się dla Zagłębia i osobiście dla pani trener bardzo, bardzo pomyślnie. No i już wszystko gotowe. Posłuchajmy tej rozmowy.